Jeden z bohaterów tego meczu, Adam Kokoszka, jest ze mną. Adam, piękny gol. No sporo dobrej roboty w defensywie. No i tak w tym meczu to nam wyrosłeś na numer 1 w tej galaktycznej Wiśle. Jak się z tym czujesz?
Na początku chciałem swoją pierwszą bramkę zadedykować rodzicom. Myślę, że też straciliśmy bramkę po moim błędzie. Nie wiem, czy był offside, zdaje mi się, że był offside, muszę to zobaczyć jeszcze w telewizji. Zamknąłem akcję, Marek Niemczyk dośrodkował, odłożyłem tylko nogę i wpadła.
No tak ci przyznam, że zrehabilitowałeś się tą bramką i potem także interwencjami, dzięki którym broniłeś, by twoja Wisła nie straciła bramki. A powiem tak, jakby udowadniasz, że te powołania do reprezentacji, tego do reprezentacji, to nie jest taki przypadek, że ty się naprawdę stajesz klasowym piłkarzem i że Haker no, ma nosa do zawodników.
Myślę, że to, że na reprezentację, to pomaga mi tutaj, że gram w klubie. A co do interwencji w defensywie, to myślę, że cała drużyna grała i tak naprawdę chcieliśmy tutaj wygrać mecz, a nie zremisować.
Ja myślę, że Marcin Baszczyński stojąc na ławce miał nietęgą minę. No to nie jest twoja pozycja prawa obrona, a tymczasem naprawdę, jak już powtarzam, bardzo dobre spotkanie.
Tak, myślę, że Marcin to jest taka zdrowa rywalizacja, też mi zawsze podpowiada, jak się poustawiać na prawej obronie. I myślę, że też zadowolony z tego, że 1-1 było.
Zadowolony, że 1-1, remis, to nie da jakby tej gry pościgowej jakiejś takiej no, cienia nadziei, że jednak można Wisłę dogonić. Jak wy ten remis traktujecie tutaj w Kielcach?
Jeszcze dużo meczy pozostało i wydaje mi się, że musimy z każdym meczem zdobywać 3 punkty. Tak jak mówię, no 1-0 przegrywaliśmy, to cieszymy się z remisu. Myślę, że powinniśmy ten mecz wygrać.
A ty walka o pierwszy skład w Wiśle na pewno?
No cały czas walczę, już od 2 lat.
Dziękuję ci uprzejmie. Teraz Daria Kabała i jej gość.